Nigdy nie byłem zbyt dobry w przewidywaniu ruchów do przodu. Dlatego teraz muszę być mądrzejszy po szkodzie i opowiem Wam, o co chodzi. Jestem Wojtek z benchmark kropka p l i zapraszam do filmu. Nie tak dawno temu spotkała mnie nieprzyjemna sytuacja. Miałem dosyć ważne dla mnie dane na moim laptopie służbowym, oczywiście na dysku S S D, bo czego innego teraz używać. I niestety dysk się zepsuł. Oczywiście no, nie jestem zupełnie zielony w tych tematach, także miałem kopię moich danych na dysku zewnętrznym. Niestety ten oczywiście jako H D D, no bo tak taniej, okazał się mieć wadliwe sektory i tych danych nie dało się odczytać. No trochę dramat, zwłaszcza dramat się pogłębił, gdy odkryłem, że koszt odzyskania takich danych w profesjonalnej firmie to jest bagatela tysiąc pięćset złotych. No, trochę przykra sytuacja, prawda? Dlatego, aby w przyszłości uniknąć takich nieprzyjemnych sytuacji, musiałem poszukać innego rozwiązania dla zabezpieczenia moich ważnych danych. Wybór padł na Cloud Backup od nazwa kropka p l. A teraz przedstawię Wam pięć powodów, dlaczego właśnie tak zdecydowałem. Zaczynamy. Pierwszy punkt to oczywiście bezpieczeństwo, czyli to, co bezpośrednio wpłynęło na moją decyzję o poszukiwaniu alternatyw. Nawet jeżeli stosujemy różne metody zabezpieczeń, dodatkowy pendrive, dysk zewnętrzny, nawet cała macierz N A S, która chroni nasze pliki w postaci oczywiście lustrzanego odbicia kopii zapasowej, to i tak może dojść do sytuacji, w której oczywiście odpukać, dojdzie do pożaru w naszym domu. Stracimy laptopa, wszystkie dodatkowe dyski, po prostu wszystko przepadnie. I tu nie ma zmiłuj, po prostu musimy te dane od nowa stworzyć. I tutaj wchodzi właśnie backup w chmurze. Backup w chmurze to nie jest jedno miejsce. W przypadku nazwa kropka p l to jest cała siatka serwerów rozsianych po Polsce, które wzajemnie się backupują. Połączone są bardzo szybkimi łączami, także tutaj nie ma żadnego bottlenecku, żadnego ograniczenia w postaci transferu. A mamy gwarancję, że nawet jeżeli gdzieś dojdzie do jakiejś katastrofy naturalnej, trzęsienie ziemi, tornado, czy nawet powódź i serwer któryś ulegnie zniszczeniu, nie tracimy tych danych, bo one są bezpiecznie w innych miejscach. Tego nam nie zagwarantuje żadne lokalne zabezpieczenie. Drugi punkcik to jest dostępność. No bo umówmy się, że nawet jeżeli mamy naszą macierz N A S w naszym serwerze domowym i dojdzie do tego uszkodzenia tylko w tym miejscu, no to macierz trzeba odbudować. Wsadzamy nowy dysk, oczywiście wszystko się zrobi, ale to trwa. A co jeżeli akurat mamy istotny termin, jakiś deadline i te dane, tych danych potrzebujemy od razu i teraz? No musimy poczekać, aż macierz się odtworzy. Takie odtworzenie macierzy to jest zazwyczaj od kilku, nawet kilkunastu godzin, jeżeli to jest naprawdę sporych rozmiarów macierz. Czy to jest dobre rozwiązanie? No, jest w jakiś sposób bezpieczne, ale ta dostępność, no tutaj można wymagać więcej. I tu wchodzi Cloud Backup. Cloud Backup oferuje tak naprawdę prawie sto procent czasu dostępności do naszych danych. Nawet jeżeli u nich dojdzie do jakiejś awarii, oczywiście mają dodatkowe serwery, mają nawet cały system D N S-ów, które ich łącze internetowe dublują, także ta redundancja jest nie tylko na poziomie danych, ale również dostępu do tych danych. Ta dostępność rzędu dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć dziewięć pięć procent w skali roku przekłada się na możliwość utraty dostępu do danych przez nie więcej niż dwadzieścia pięć minut w skali roku.
Taki okres czasu to jest maksymalne, co może nas, nam się przydarzyć, a tak naprawdę umówmy się, że praktycznie cały czas będziemy mieli gwarantowany dostęp do naszych danych. To ponownie jest rozwiązanie, którego żadne lokalne metody backupowania nam nie są w stanie zagwarantować. Ok, przejdźmy płynnie do trzeciego punktu, którym jest cena. Pewnie spodziewacie się, że taka usługa w chmurze to jest spory wydatek, miesięczny w dodatku, bo oczywiście mówimy tutaj o usłudze. Otóż nie. Wyobraźcie sobie, że w skali roku płacimy mniej niż byśmy wydali na jeden terabajtowy, czyli o tej samej pojemności co Cloud Backup oferuje, dysk zewnętrzny na U S B, który oczywiście może nam spaść, zepsuć się, po prostu możemy go zgubić nawet. Także tutaj jest to niepodważalna zaleta, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę, ile kosztuje odzyskiwanie danych. To, o czym mówiłem na początku. tysiąc pięćset złotych to jest taki próg wejścia, a jeżeli mówimy o odzyskiwaniu z dysków S S D albo większych dysków, albo dane są trudniej dostępne, ta kwota bardzo szybko rośnie. Przykładowo, jeżeli w ciągu piętnastu lat użytkowania Cloud Backup dojdzie do chociaż jednej awarii, to tak naprawdę mamy zaoszczędzone sto złotych względem odzyskiwania tych danych w klasyczny sposób. No, przyznacie, że raz na piętnaście lat to może się coś takiego zdarzyć. Czwarty punkt, czyli to, co jest moim zdaniem najważniejsze, czyli łatwość i automatyzacja. Łatwość, ponieważ tak naprawdę cały interfejs opiera się o przeglądarkę internetową i tam tylko wybieramy, jakie pliki, jakie foldery, ewentualnie jaką cały, jaki cały dysk chcemy backupować. Na czym polega ta automatyzacja? Otóż na tym, że to wszystko działa w tle. Usługa oczywiście automatycznie to, co zaznaczyliśmy do backupowania, przesyła na serwer i nie robi tego w sposób bezmyślny, czyli po prostu kopiuje setki gigabajtów, megabajtów danych przez nasze biedne łącze. Nie, nie. Całość działa na zasadzie kopii migawkowych, czyli tak naprawdę różnicuje. Jeżeli to, co jest już na serwerze, niewiele różni się od tego, co jest, to tylko ta różnica jest przesyłana. Pozwala to zaoszczędzić nie tylko transfer, ale też miejsce, które nam nazwa kropka p l, jako właściciel usługi Cloud Backup, udostępnia, bo to jest tylko jeden terabajt, czyli umówmy się, że gdybyśmy robili tych kopii kilkanaście, kilkadziesiąt, to już po relatywnie krótkim czasie zapełnilibyśmy cały tam, całą tą przestrzeń. Także ten jeden terabajt to wcale nie jest aż tak mało. Natomiast jak już poruszyliśmy kwestię kopii migawkowych, to jest druga chyba największa zaleta, jaką Cloud Backup oferuje, czyli dostęp do kopii sprzed okazuje się dziewięćdziesięciu dni. Jeżeli na przykład mamy jakiś plik, nad którym pracujemy, w Wordzie czy nawet w Excelu i stwierdzimy, że w sumie to przedwczoraj coś nie poszło nie tak, a już kilka razy zdążyliśmy ten plik zapisać, on się już zdążył zbackupować, to możemy bez problemu wrócić do tej kopii sprzed paru dni, przywrócić ją i spokojnie na niej dalej pracować. Czegoś takiego nie oferuje oczywiście żaden tradycyjny sposób, no, poza ewentualnie nasami, które też te kopie migawkowe są w stanie robić, ale mają inne wcześniej wspomniane wady. No dobrze, i przejdźmy może do ostatniego punktu, punktu, który mnie tak długo trzymał z dala od wszelkich rodzajów backupów w chmurze, czyli właśnie prywatność, czyli to, jak nasze dane są zabezpieczane. No mówmy się, że było już kilka tych afer związanych z dostępem do naszych danych przez osoby trzecie i muszę powiedzieć, że te problemy zostały praktycznie zażegnane. Nazwa kropka p l stosuje szyfrowanie A E S dwieście pięćdziesiąt sześć, czyli tak naprawdę pliki nasze są szyfrowane w sposób kluczem tak naprawdę, haszowanym tak wiele razy, że ilość kombinacji możliwych do Do złamania tego hasła jest więcej niż atomów w całym znanym obecnie wszechświecie. No, całkiem sporo. Dodatkowo serwery nazwa kropka p l posiadają certyfikację I S O, którą widzicie tutaj na ekranie, a która gwarantuje nie tylko bezpieczeństwo naszych danych jako klienta, ich, ale również spełnia normy określone przez RODO, także nie ma obaw, żeby na takim backupie trzymać dane po prostu naszych klientów i wszystko jest zgodnie z literą prawa. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o moje pięć punktów. Jeżeli nadal Was to nie przekonało, to proponuję spróbować. Ile takie spróbowanie kosztuje? W tej chwili nazwa kropka p l oferuje darmowe spróbowanie przez okres trzydziestu dni. I nie ma tutaj żadnego haczyka, niczego nie musicie tak naprawdę podpisywać, podawać karty. Jeżeli po tych trzydziestu dniach nie zdecydujecie się przedłużyć, to po prostu usługa backupu przestanie działać, nie będziecie mogli tworzyć kolejnych kopii zapasowych. I taki model biznesowy, muszę przyznać, że przynajmniej na mnie działa. Już po tygodniu użytkowania, po odzyskaniu kilku dosyć dla mnie ważnych plików, na którym pracowałem parę dni wcześniej, stwierdziłem, że po prostu wykupię tą roczną subskrypcję, zwłaszcza że pierwszy rok jest za połowę ceny, sześćdziesiąt złotych. Co wy na to? Dajcie nam znać koniecznie w komentarzach, co sądzicie ogólnie o backupowaniu w chmurze, czy też nie byliście świadomi, jak bardzo to wszystko poszło do przodu. Czekam na waszą opinię. A ja tymczasem wracam do mojego ciężkiego zadania. Szkoda, że nie mam backupu tej kostki, zanim ktoś ją tak zepsuł. Cześć!